Wieści Rolnicze jak zwykle zawitały na targach. Tym razem jesteśmy na targach Polagra Premiery na Międzynarodowych Targach Poznańskich w Poznaniu. Targi potrwają do niedzieli. Będzie można tutaj zobaczyć mnóstwo nowych, innowacyjnych sprzętów, porozmawiać jak zwykle z ciekawymi ludźmi, dowiedzieć się, co dzieje się na rynku. Zapraszamy oczywiście na stoisko Wieści Rolnicze. Podoba na targach?
A super jest.
Bardzo fajnie jest.
Skąd przyjechałyście?
Z Czankowa, z szkoły.
Tak, z prywatnego szkół.
Szkoła rolnicza, rozumiem.
Rolnicza i hodowców koni.
Hodowców koni.
Też mamy branżową.
A wasz kierunek przyszłościowy to właśnie rolnictwo czy konie?
Bardziej rolnictwo, ale
Szczerze mówiąc, po techniku hodowców koni też mamy wykształcenie rolnicze, więc myślę, że w oba kierunki możemy nawet pójść.
Co wam się najbardziej podoba tutaj na Polagra Premiery?
Najbardziej to, że możemy się dowiedzieć, no, do czego służą różne maszyny, tak? Bo nie każdy na co dzień się spotyka z nimi.
Podoba się na targach?
Co roku jeździmy na każde targi. Jeździmy do Kielc, do Warszawy, jeździmy do Rzeszowa, jeździmy. Wszystkie targi, co są w ogóle w Polsce, objeżdżamy.
Jesteśmy po prostu tym zainteresowani.
Zainteresowani. Co targi rolnicze, coś po prostu kupimy. Nie wyjeżdżamy na pusto. Jakiś kombajn, sieczkarnia.
No, cały czas są nowości, cały czas są nowości, nie?
Sławek tam kolega ma firmę usługową. Firmę ma usługową, to kupił Triona kombajn zeszłego 2 lata temu.
A to jaki jest zamysł zakupowy dzisiaj?
Dzisiaj ogólnie to te ceny, powiem pani, poszło to wszystko tak, no tak szybko poszło do góry, że po prostu no nikt nie jest zainteresowany kupnem, tylko tak obejrzeć, czy to ta technologia.
Ale jest jakaś maszyna, którą pan w tej chwili potrzebuje?
Potrzebujemy sieczkarnię, nową sieczkarnię, na pewno pójdziemy do Krone, czy tam do Jaguara Klasa. Co targi, coś się kupi. Czy ładowarkę od Gałkowskiego 2 lata temu wzięliśmy na targach wyprzedażową, była tańsza, bo była tańsza, była zakupiona.
Super. Naprawdę jest, robi wrażenie.
A skąd państwo przyjechaliście?
Z Gorzowa Wielkopolskiego.
Jesteście związani na co dzień z rolnictwem?
Tak, produkcja rolnicza.
I jakie gospodarstwo?
Do 50 hektarów.
Produkcja roślina, zwierzęca?
Roślinna.
Jakiś konkretny cel tutaj skłonił was, żeby przyjechać do Poznania?
Generalnie patrzymy, rozglądamy się tutaj nowości, jakie są techniczne. Patrzymy, co możemy kupić. Czy może nam pomóc tutaj jakby ulepszyć jakby produkcję.
To jakiś zamysł zakupowy jest w tym roku.
Na razie nie, no rozglądamy się, zobaczymy.
Państwo na targach?
Dopiero weszliśmy, się rozglądamy. To nie mamy zdania na ten temat. Za dużo ludzi, to dzisiaj piątek, a to dopiero co jutro będzie.
Za dużo ludzi?
No nie idzie przejść, no.
To może by trzeba było poszerzyć jakoś te przejścia.
Ja nie jestem władny. <laughs>
Dzięki. Jak się państwu podoba na targach?
Na razie zaczęliśmy oglądanie dopiero.
Pierwsza hala.
A daleką drogę panowie pokonali, żeby dotrzeć do Poznania?
Nie, centrum Polski.
Często na targach panowie bywają?
Co roku.
A jakieś konkretne maszyny skłoniły do tego, żeby tutaj, czy marki, żeby przyjechać?
Raczej już teraz to nie. <laughs> Teraz to po prostu przyjechaliśmy zobaczyć, porównać, przejrzeć rynek.
Jak się panu podoba na targach?
Dopiero żeśmy weszli, także nie wiem. No ładnie.
A co pana skłoniło do tego, żeby przyjechać tutaj dzisiaj?
No troszkę ciekawość.
Jest pan rolnikiem?
Też, tak, też.
I gdzie ma pan swoje gospodarstwo?
O, Kujawsko-Pomorskie.
Często pan bywa na targach rolniczych?
No chyba już czwarty raz teraz.
Cześć, jak wam się podoba na targach?
Bardzo dobrze, fajnie, wszystko fajnie jest.
A co przede wszystkim zwróciła waszą uwagę?
Na przykład nowe maszyny jak na drugim stoisku, tam są nowe maszyny, których nie było z zeszłego roku. Zwróciliśmy na nie uwagę, naprawdę nam się podobają.
A co jest takiego wyjątkowego w tych maszynach?
Ogólnie, że na przykład jak są polskie maszyny, których nie było, no to wiadomo, polskie wykonanie i no to, że Polska się rozwija w maszynach. No.
A skąd przyjechałeś?
Wielkopolska, powiat wolsztyński.
Jak się podoba panu na targach?
No, targi są ok, z tym, że z tego co widzimy, to wystawców bardzo mało niestety.
Rozumiem, że w poprzednich latach bywał pan tutaj na targach Polagra Premiery.
No, oczywiście cyklicznie organizujemy grupę i no, oferta w tym roku no niestety jest gorsza.
A skąd przyjechaliście?
Z Mogilna.
Szkoła rolnicza, tak?
Nie, nie, rolnicy po prostu z Izby Rolniczej Autokar.
Po 3 latach przerwy spotykamy się znów na targach Polagra Premiery. Co czeka na zwiedzających?
Na zwiedzających podczas targów Polagra Premiery czekają same nowinki, od tych najmniejszych po te największe, czyli maszyny rolnicze, ponieważ są to głównie targi przeznaczone dla rolników, którzy uprawiają glebę. Zatem też od tych najmniejszych do największych gospodarstw każdy znajdzie coś dla siebie. Znajdzie tutaj także poradę ekspertów, znajdzie programy do zarządzania gospodarstwem, najlepsze nagrodzone złotym medalem odmiany roślin. W szczególności polecam produkty nagrodzone złotym medalem, ale te wybrane przez konsumentów, czyli złoty medal wybór konsumentów. Z racji tego, że to rolnicy przyznają tą nagrodę, są to głosowania bezpośrednio wynikające z serca rolnika.
Ilu zwiedzających spodziewać się podczas tych 3 dni targów?
Czas pokaże, po pandemii różnie może bywać, aczkolwiek spodziewamy się takiego stabilnego poziomu 30 tysięcy zwiedzających w 3 dni targowe. Są to targi przeznaczone też przede wszystkim dla gospodarstw, które chcą się rozwijać, które chcą inwestować.
Wiem, że to jest dopiero początek targów, natomiast czy już możemy powiedzieć o tym, że za 2 lata będzie kolejna edycja?
Targi Polagra Premiery odbywają się w latach parzystych, zawsze zimą po Agritechnice w Hanowerze, zatem kolejna edycja w styczniu 2024, czyli za rok.
Czyli za rok.